I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot.
Cześć, witam was. Jest następny odcinek z Minecrafta C T P. Pierwsze co widzicie to na pewno mm, lepsze detale Minecrafta. Mam załączone chmury, drzewa, te fancy mam grafika. E, tak całkiem. Mm, co jeszcze? Render distance na normal plus osiemdziesiąt. E, bo ogarnąłem trochę tam mm, te opcje, sterowniki zaktualizowałem, bla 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 bla. Mm, to wszystko. I udało mi się takiego, takie o, coś wyciągnąć. Um, takie ustawienia właśnie. No i dzisiaj sobie zagramy klasą Pyro. Nie wiem, kurczę, do jakiej areny dołączyłem, ale myślę, że się przekonamy, jak, do, jak dojdziemy do gry. Także ja robię cięcie i widzimy się na arenie. Dobra, są my już na arenie. Ym, I kurczę, tak mam dość mało F P S-ów, wiecie? Ja się troszkę render distance zmniejsza. Tak, dobra. Już jest więcej. Ach, Boże, dobra. Są w czerwonych, to dobrze w sumie. Zaś jest ta mapa, kurczę. Mogłem sobie inną mapkę jakoś. Nie zauważyłem, na kiero klikłem i... Lipa. O, ale tam mamy gościa. Kurczę, troszkę. O, dostał. O kurczę. Ach, zabił mnie, zabił mnie. Huciu, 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 huciu. Kurczę, przejmują. No, e, what? Aha, dobra, my przejmujemy. <laughs> Lol. Mm. Spoko, się pomyliłem jak tak trochę. E, zapomniałem, jak Kerry przejmuje, ale... Ło, dostałem od niego, kurde! Muszę się skupić bardziej na grze. Wreszcie mam takie lepsze ustawienia Minecrafta. Mnie widzicie? Lol, ale mnie cisną. Ale mnie słabo idzie. Jest taki dziwny team strasznie. Ja nie mam już tego spowolnienia. O bo... Co ja zrobił? Ach, czemu on się nie podpala, jak go walnął? Jaki gościu, jaki koleś. Dobra, podpolił się. Dobra, deadnął. Pierwszy e, kill. Jest dobrze. Jakieś strzały my nazbierali. E, nie wiem, czy już to godołem w jakimś odcinku, ale kupuję Minecrafta Premium za niedługo. O, lag, ale zabiłem go dobrze. E, kupuję Minecrafta Premium pod koniec miesiąca tego. Lol, zniknął. Albo ktoś zabił.
A, no. Będzie kill, będzie kill? Kurde. Pomogemy tym naszemu tutaj ziomkowi. O. No. Leci jakiś do mnie ziomek. Co to jest za klasa? Chyba Demoman. Demoman. Dynamoman. Haha. Dobra. Snajper. E, fajnie te chmury wyglądają, wam powiem. Taki... O kurczę, zabił mnie snajper. Snajpery są dobre tutaj. O, świat mi się nie chce ładować. What? Czemu? Aha, render distance serwera taki jest słaby bez to. Mm, dobra. Jakoś przetrzymiemy. Normalnie na singlu wszystko fajnie chodzi, w miara. Ale tu ich dużo jest. Trzeba ich pocisnąć. Kurczę, jakiś snajper. Trzeba tam... Ach, zabij mnie. Holender. Właśnie snajper jest dobry na tę mapę. Ale przynajmniej mamy godnych przeciwników. Ciekawe. Na pewno oni wygrają, bo mało kiedy się udało przejąć e, wszystkie punkty. Zawsze się jedno serduszko traci. Dobra, cisnemy tego tutaj. Ziomka, nie wiem co to jest, piechur chyba. Jak się nie myla. Łuk w tej... Mm, tutaj jest strasznie dobry. W Skyrimie też do... W, Ska, w Skyrimie, ja, w Skyrimie. W Skyrimie to łukiem nawet na... O kurczę, heal, heal, heal. Łukiem na... nawet z bliska walcza, bo jest... Bo mam taki wykokszony. A we... A jeżeli ktoś słaby tak we... Wręcz w walce. Mi się w Skyrimie strasznie źle tam walczy. Zaraz mi się skończą potki i będzie no przerąbane. Lol, w ściana w los. Dobra, lecimy tam do nich. Już pięć minut nagraniu, a tyle się dzieje. Wow. To mamy przejęte, dobra. O, dobra, dobra. To jest... Heal. Kurczę, ten demoman jest strasznie... S, s, strasznie mocny. Straszne potki mu. Że to, to, to się szybko kończy w miarę, tak. Kurczę. Dostał, ale nie zleciał, kurczę. Idziemy tam na wierch. O, spin mi się baguje. Dobra, i, i cisnemy, cisnemy, cisnemy. Jak widzicie, ten Minecraft mi teraz dużo lepiej chodzi. Bez nagrywania też epicko. Ten koleś, co Mati czy coś tam. O, jakiś pies czekał. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Pies sąsiada. Mhm.
Kurczę, lecimy tam na gora. Jest, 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 jest jakiś gościu. Fuck, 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 heal. Jest, dednął z mojej ręki. O, przy okazji też kolegi healnąłem, <laughs> jaki debil. Ach, demoman, demoman. Fuck. Dednął? Czy się chowie? Dednął, czy się chowie? Dobra, dednął. Wezmę tu ich trochę pocisnemy, żeby mnie ktoś, kurczę, teraz nie pocisnął z tyłu. Będzie mój? Jest mój, pięknie. Jest, pięknie. Następny. Czy będzie następny? Czy będzie następny frag? Proszę państwa, te emocje. Jednak nie był następny frag. Dobra, przesuniemy tutaj koło naszego kolegi, żeby mu nie przeszkadzać za fest. I myślę, myślę, że będzie dobrze. O. I czy będzie następny hit? Nie będzie. Kurczę. Fuck, fuck, fuck! Kurczę. Ale dobrze szło. Jeszcze pokombinujemy z tymi klasami. Może wezmę następny raz piechura, przetestujemy go, bo szczerze pograłem nim chwila i... A, cieniutko, troszkę. Wam powiem. Z tym piechurem. Straszne, straszne... Lol. Pff. Strasznie słaby jest, jak chodzi o, o wytrzymałość. Bo ma jakoś tam gównianą zbrojka, nie? Ale tu trzeba tak robić. Patrzcie, jak tak skokocie, to was dużo trudniej trafić i się ten wnerwiają, tak jakby. Znaczy nie wnerwiają, ino się dekoncentrują. Jak, o kurczę, pyro, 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 pyro. Ja zapominam cały czas, że, że je pyro, nie? Też. Ale przynajmniej mi nic ten ogień nie robi, nie? Bez to, i bez to naj, najlepiej być pyro. Fuck, fuck, fuck. Heal, healnijcie mnie ktoś. Dobra, dzięki koleś, pomogłeś. Trochę ten ogień przeszkadza, wam powiem. Takie. O, dobra, już. Najlepiej sobie usunąć tekstura ognia i grać pyro. Wtedy wam nic nie będzie przeszkadzać, nie? Ach, chyba dedno, ale nie, ale, ale to nie o. O Boże. Ale przynajmniej mamy taką fajną drużynę. Taką, która się pomogło. Chyba. W ogóle Minecraft jest taki strasznie teamplayowy ostatnio, bo... Bo... O, dużo rzeczy się dzieje mm, tak... O, trzeba się pomagać po prostu. I to jest fajne. Jedna z lepszych takich gier, jak chodzi in, o teamplay. Na przykład na Survival Games, nie? No to godocie jeszcze przez Skype'a i grocie. No, oczywiście na takich serwerach, co wolno mieć sojusz. Mm. Bo raczej bana nie chcecie dostać. Nie? Dobra, e, jeszcze teraz też wam wspomnę o Minecrafcie jeden kropka siedem to jest, yy, nie wiem, czy to, co wciepał, yy, kurczę, ten z youtuberów kiedyś na fanpage'a, czy to jest prawda, że ma być takie coś właśnie, te nowe biomy i szczerze nie bardzo mi tu pasi, wiecie czemu? Strasznie słabo zoptymalizowane będzie. Te biomy wyglądają tak jak te z Biomes of Plenty i z moda e, Extra Biomes. I Extra Biomes fest obciąża Minecrafta niemożliwie i no, coś wam powiem, słabo to widzę na słabszych kompach. Teraz jak się ogarnę jak tego Minecrafta, tego kompa całego, no to u mnie nie będzie aż tak źle, nie? Ale jednak do niektórych ludzi to może być trochę uciążliwe. Wiecie czemu nie? Boże, jakieś dzieci się drą. Tego nie powinno być słychać. Dobra, gra zakończy się zaraz i... O, lagi, oczywiście na spawnie. dwadzieścia sześć F P S ów. Już powraca, no. Także ja się z wami żegnam na tle pięknych chmur i pięknej grafiki minecraftowej. Zapraszam jeszcze was na Facebooka. E, tam są informacje, może też jakieś zdjęcia by moje wciepywał. Obejrzymy, bo mm, ciekawie jest tak właśnie się z widzami integrować. E, tak jakby. I cześć, trzymajcie się, na razie.